Witam ponownie. sto dwudziesta dziewiąta tura. I jesteśmy atakowani przez dzikie zwierzęta. U, jeden osiołek padł.
Congratulations! You have successfully researched a new spell, my lord.
Nowy czar, tak. Burza z piorunami. I możemy się uczyć następnych czarów. O ten cztery tury tylko zajmuje. To się uczymy, bo może będzie mega teleportacja na przykład, albo jakiś dobry czar leczący. Po, portal żywi-, żywiołaków. No właśnie, i splądrujemy ten. Ojej, tu żywiołak jest. To do... O. Miecz czarnego łabędzia. To wcale nie taki dobry, no taki... No to będziemy walczyć z tym żywiołakiem i od razu walniemy może te nietoperki. Tak jest. Poszły od zamachu. I awans. No to... Ci też awansowali? Punkty ruchu, bardzo dobrze. I oni... Osadnicy są w mieście.
Yes.
I oni się schowają w mieście.
Ardania's finest.
Może coś zaatakuje miasto i to odpowiedzą ogniem i mieczem. Szczury. Co to? Smocze gniazdo. Mhm. No dobrze. Tylko jeden został. Kto jeszcze was? O, no tak. Tropiciel i odporność wrodzona na magię żywiołów. Właśnie teraz walczy bardzo dużo. I ojejku, ile on już umie, ile już ma umiejętności. I właśnie od opory na magię żywiołów bardzo się mu przydadzą.
Marine men!
Aha, znowu standard. Wilczki. Kolega Licz wysłał wilczki. Poćwiczymy.
O. A skąd one się wzięły? Tu gdzieś jest ich gniazdo, o którym zapomniałem. Nie, chyba przyleciały z dołu. Bronić się. Aha, i tutaj będziemy leczyć. Mniejsze uzdrowienie, nie? Uzdrowienie. I strzelamy do złotego smoka. On ma jeszcze cały czas dużo punktów H P. Ale powoli traci. Zakończamy turę. sto trzydzieści. A co? Czemu ci tu jadą? Chyba im kazałem, tak? A, teraz dopiero zakończamy turę. Żywiołaczek odszedł. O, pięknie się ustawił. Teraz jakby się smok też nie ruszył. Dobrze. Dobrze, jak nie kijem go to pałą. Aha, no patrz, jakie mądre bestyjki, no. W zasadzie tak sobie... O, wieża nam się zbudowała. Wspaniale. Wal w nietoperze. Pięknie. O, tutaj chyba jeszcze jedną zbudujemy wieżyczkę, bo tu... W zasadzie tak myślę, może już budować miasto. Co jeszcze? To chcę strzelać. No to strzelaj. I co jeszcze? To. Bardzo dobrze. Nietoperek. Tu. Nietoperek. Wspaniale. Teraz jednostki.
Where shall we go?
Odpoczynek, czyli stróżowanie. Mm, też stróżowanie.
Ready to shoot something?
Gotowy, żeby coś ustrzelić, tak?
Broing!
A już pra- krytyczne. On prawie padł. No i ogr idzie tutaj. Tutaj.
I zamaszystym ruchem. <laughs> Za trzy tylko, słabiutko. Wyleczymy go, bo on coś tak cienko, cienko wygląda. Kto jeszcze ma ruch? Osiołki. Osiołki się leczą.
Yes.
Mmm, settlersi. Raz, dwa, trzy, cztery. Mniej więcej tu. Tu jest zasób jeden. I tu będzie drugie miasto. Tutaj, na tych smoczych jajach. I tu, może tu. Raz, dwa, trzy, tak, tu. Między złoto a smocze jaja. Ja pierniczę, no jakie bogate miasta będą. Mmm. Wspaniała. Na razie czuwać. Wspaniała też.
Settlers.
Pod... Kończymy turę. Rzuć sobie ogniem, rzuć. No, za cztery. Jak staliś, no to prawie dobrze. Ten smok nawet nie, nic nie zrobił. No, oni znowu wojnę mają. Mm, tu możemy coś wybudować. Co to jest? Gniazdo węży? Ja wam dam tu gniazdo węży. Tutaj przydałaby się biblioteka na przykład. Tak strasznie wolno tu rosną. Może tutaj ich trochę. Gildia łowców? Kopalnia złota? A, kopalnie złota, co będziemy czekać na nie wiadomo na co. Yy, teraz tak. Tu osiołki, szybko mi tutaj zniszczyć to gniazdo węży.
We will stand right here.
Napaćkało jakieś gniazdo węży. No, jeszcze zdobyliście pieniążki, bardzo ładnie. Cztery aż? Tutaj, no to wal. Nie ma to jak ogień ze stolicy, to po prostu ogień na wiele pól. A co to? Nie wiem, tam jest portal, musimy tutaj to wszystko wyczyścić też. Potrzebuję jeszcze jednego herosa, albo dwa, dwóch nawet. Pięknie. Wyrobiły się dziewczyny. Wilczki, proszę bardzo. I ćwiczymy strzelanie z łuku.
No escape for you.
Jeszcze. A, teraz już ruch. Wspaniale. Tu. I atakujemy żywiołaka. I przy okazji smoka. Pięknie, smok padł. To strzała z daleka.
Nie, ma odporności, ale i tak już widzę, że jest trafiony. Dwie tury będzie wolniej łaził. Hmm. I jakby tak powoli. No tu jeszcze może... No nie, jeszcze nie, jeszcze może... No, dwie tu, tu, tu już się chyba nie ruszy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu. No to za blisko. Tu. A drugie. Tu. Uda się? Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba się uda. Jedziemy tworzyć miasto. Następne. Tak, i wy też. A wy tu. Mm, wspaniale. Tu zajmiemy cały ten południowo-wschodni róg. Settlersi. No, zakończymy turę. No, ale cios, pięknie. Widzę, że większy żywiołak ognia. dwadzieścia trzy punkty wytrzymałości, ale ma od, na magię śmierci ma opory. Oj, dostał odmrożenie. Elitarna jednostka czarująca. Dobra. To my mam lekko z łuku.
Ready to shoot something? Broing!
I poprawimy mu pałą. No, ale jest odporny. No, no. Nie jest złe. Trochę wyleczymy. Strzał na miasto. Standardowy.
Will it cost you?
O, wycofajcie się do miasta. Brońcie go. Kawaleria. Kawaleria. Dobra. Dalej. Co to jest? Łucznicy. A to? No, przecież powiedziałem, gdzie macie jechać. Zapomniałem. Tu macie jechać. To już żeście dojechali. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj powstanie miasto? Tak. <laughs> King's Ward.
A new city has been founded, my lord.
Wspaniale. Klejnoty. I klejnoty. A tu co to, co to? Święte, zdjęte miejsce. Ja mam dziewiętnaście tur na coś. Stworzenie świątynia Krolna. Może to z tego powstanie ta świątynia. Z, z, tej, z któregoś z tego, albo może z tego powstaje ta świątynia, no. Którą świątynię oni chcą? Krolma. Boskie relacje plus dziesięć. Krolma. Co to za? Z tą rączką. Rączka taki, jakiś taki krol. No dobra, zakończymy turę.
No tak. Pluń sobie ogniem, pluń.
A new spell has been researched, my lord.
Dobra. Jakiś konkretny, a tu nic, nic. No to on jest też fajny. O, wilczki.
Merry men! Aim! Ready!
Szybujcie, szarża. Teraz ten, no to strzel sobie tam.
You need something handsome?
Nie no, znowu idzie tu jakiś... Bronić zamku. W końcu zabijcie tego żywiołaka, no ile można się z nim bawić. Ogr. Konkretnie drzewkiem. No. No wspaniale. Wspaniale. Co to? Kopalnia złota zbudowana. Hmm. No to nic takiego. Mhm. Teraz dobrze. Teraz troszeczkę... A, jeszcze mamy.
Rogues here.
No wiem, wiem. Cały czas czuwajcie. A co tu jest? Spichlerz. No to jedziemy dalej w tą stronę. Oj, tu jest żywiołak. Dobra, lecimy na tego teraz. Trzeba oczyścić całe to terytorium. Tu będą nasze miasta. Przydałby się trzeci heros. O, no, strzelaj. Troszkę go spowolnimy. O, odporność. Nie jesteś spowolniony? Jesteś. Wspaniale. A co to jest? Aha, strzelcy. I kończymy turę. No, chyba mówiłem tutaj. Czy tu? dwa, trzy, cztery. Tu zbudujecie, czy tu? Co to jest? Newryl, a tu? Złoto. Tu chyba lepiej, nie? No, tu lepiej. Takie będzie miasto większe.
I znowu wilczki. Pokój. No to siedemdziesiąt many za pokój, no przecież chciałeś wojnę, nie? Także się wywoływał.
Where shall we go?
Uuu, trzy. Przystań. To może weźmiemy coś jakieś. Dzielnica rzemieślnicza. O. Tutaj już no, wulkan wybuchł. Hmm. To może w niego i wal. A co to? Ta wieżyczka też wal. No, za dwa. No, za dwa to nawet bardzo dobre. Ty też wal. Ja tutaj jest zasób. Smocze jaja. I ty też. Wiesz, co masz robić. Tak, <laughs> pięknie. Okej. Normalnie, coraz lepiej. Oho, ho. Potrzebuję czar, mega teleportacja. I to szybko. Muszę tu przysłać moich herosów. No. To wszystko musi być zdobyte. Tu jest pełno badziewia na pewno. Zakończ turę. Gdzie oni tam łażą? Co oni? Oj, kurz. Tu musi być też wieżyczka. Dobra. Nic, wilków nie ma, nie? No to walimy tu. Teraz. Smocze gniazdo. Co to jest? Dzikie szczuroludy. Pokonane. Jeden strzał. Pięknie. Siedzieć w mieście. Siedzieć w mieście.
Podchodzimy. Chociaż nie, chwileczkę. Hmm. Nie, nie, nie mogę tutaj zostać. Tu jest smocze gniazdo. No muszę tu walczyć, bo mam za mało wojska. Hmm. Nie, muszę pokonać tamtych. I, i, tymi, ojej. Padliśmy trochę. Ojej, tu są dwa gniazda smocze. Tak, trzeba to oczyścić.
Ready to shoot something?
Strzał da- dalekiego zasięgu.
Release! Aim!
Trafienie krytyczne. Pięknie. Co jeszcze? Hosthal. Łucznicy. I miasto. Jest.
We have founded a new city.
Dobra, tura sto trzydziesta siódma. Tutaj zapisujemy. Na razie.